Rozpoczęcie pracy w systemie. Krok po kroku. Na początku działalności w systemie należy wypełnić krótką ankietę. Wybieramy kraj, określamy rodzaj działalności, podajemy numer telefonu firmowego, który będzie później widoczny w dokumentach drukowanych oraz wpisujemy nazwę oddziału w firmie. Następnie istotnym momentem, na który warto zwrócić uwagę, jest wybór waluty, w której prowadzimy rozliczenia z dostawcami i klientami. Ten parametr nie będzie możliwy do zmiany w przyszłości. Wybieramy walutę, w jakiej klienci rozliczają się z nami, a także walutę, w jakiej my rozliczamy się z dostawcami i podajemy kurs wymiany, który będzie możliwy do późniejszej zmiany. Następnie klikamy Kontynuuj pracę w systemie. Od razu po zarejestrowaniu spotykamy się z bazą wiedzy, gdzie znajdują się odpowiedzi na praktycznie wszystkie pytania dotyczące korzystania z programu. Jak widzisz, wszystko jest podzielone na kategorie, z których każda zawiera instrukcję wideo. Większość klientów, zanim zaczną tworzyć zamówienie klienta w systemie, próbuje najpierw uzupełnić wszystkie niezbędne dane, na przykład dodając pracowników. Aby to zrobić, przechodzimy do menu Pracownicy, Lista użytkowników i klikamy Utwórz użytkownika. W otwartym karcie wprowadzamy login, hasło i imię i nazwisko. Następnie określamy rolę, numer telefonu i adres e-mail. W zależności od przypisanej roli, użytkownik będzie miał odpowiednie uprawnienia do systemu. Teraz należy wybrać magazyn i lokalizację, na którą domyślnie trafia urządzenie wysyłane do naprawy przez tego pracownika. Ponieważ w programie Gincore zaimplementowany jest system adresowy przechowywania, każdy pokój w oddziale jest magazynem, a każda półka, skrzynka, na której przechowywane są urządzenia w danym pokoju, jest lokalizacją. Następnie określamy, do których kas i magazynów pracownik ma dostęp. Ponieważ jeszcze nie dodaliśmy magazynów i kas, wybór jest ograniczony, ale po uzupełnieniu danych te parametry będą można edytować w karcie pracownika. Możemy zezwolić lub zakazać przeglądania danych kontaktowych klienta lub zakazać klientowi przeglądania cudzych zamówień. Następnie określamy metody wypłaty wynagrodzenia. Możemy również wysyłać powiadomienia pracownikowi, jeśli zostanie on przypisany jako odpowiedzialny za zamówienie lub menedżer. By the way, klikając na awatar, możemy dodać zdjęcie pracownika. Następnie klikamy Utwórz i nowy użytkownik pojawia się na dole listy. Przy użyciu opcji Aktywność możemy zezwolić lub zabronić dostępu pracownika do systemu. Gincore jest zorganizowany tak, że pod jednym loginem i hasłem może pracować tylko jeden pracownik jednocześnie. Możesz samodzielnie dostosowywać uprawnienia dostępu dla każdej roli pracownika, a także tworzyć własne role.
Następnym krokiem będzie utworzenie oddziałów, magazynów i lokalizacji dla każdego z filii Twojej firmy. Przechodzimy do menu Magazyny, Ustawienia, Centra serwisowe. Jak widzimy, tutaj już istnieje jedno oddział, które dodaliśmy podczas rejestracji. Możemy go przemianować lub utworzyć nowe. Wprowadzamy nazwę, wybieramy kolor. Ikony tego koloru będą wyświetlane obok utworzonych zamówień dla tego oddziału, aby można było je wizualnie odróżnić. Następnie podajemy adres i numer telefonu. Naciskamy Utwórz, dodaliśmy drugi oddział. Teraz należy dodać magazyny i lokalizację dla tego oddziału. Naciskamy Przejdź, automatycznie przenosi nas do karty tworzenia magazynu. Wymyślamy nazwę. Magazyny nazywamy tak samo, jak pokoje w oddziale na przykład, sala sprzedaży, warsztat. Co oznaczają zaznaczone opcje poniżej? Chodzi o to, że nie wszystkie pozycje na magazynie są dostępne, mogą być zarezerwowane lub uszkodzone, dlatego musimy określić, czy towary znajdujące się na terenie tego magazynu będą wyświetlane w dostępnym stanie czy nie. Na przykład możemy utworzyć magazyn wada, gdzie będą przechowywane wszystkie części, które nie nadają się do naprawy. Menadżerowie zobaczą, że taka pozycja istnieje, ale nie będą mogli jej używać do naprawy. Następnie określamy przynależność magazynu do określonego centrum serwisowego. Jak widzimy, aktualnie jest podane oddział T A K dwa, który wcześniej utworzyliśmy. Następnie wybieramy kategorię. Opis kategorii można znaleźć w podpowiedzi. Również podajemy adres i numer telefonu, które będą wyświetlane na potwierdzeniach. Teraz musimy utworzyć lokalizację dla tego magazynu. Podajemy witryna jeden, witryna dwa, półka jeden i tak dalej. Naciskamy Utwórz. Dla drukowania naklejek dla lokalizacji możesz po prostu kliknąć ikonę drukarki. W przyszłości będziesz mógł przenosić zamówienia i towary między lokalizacjami, skanując kody kreskowe obu pozycji. Teraz warto dodać kontrahentów do systemu. Kontrahenci to nasi dostawcy, stałe klienci, dostawcy usług telekomunikacyjnych i internetowych, ogólnie wszyscy, z kim utrzymujemy relacje finansowe. Przechodzimy do menu Księgowość, kontrahenci. Jak widzimy, tutaj już są cztery kontrahenci, których system utworzył domyślnie, są one niezbędne do przeprowadzania transakcji systemowych. Teraz klikamy przycisk Utwórz i przystępujemy do tworzenia kontrahenta w księgowości dla jednego z naszych pracowników. Wprowadzamy imię i nazwisko oraz numer telefonu.
Następnie określamy typ kontrahenta – pracownik. Ten parametr jest nam potrzebny do tego, aby system automatycznie pobierał kategorie wydatków i przychodów dla danego typu kontrahenta, co pozwala nam uniknąć ręcznego wybierania ich za każdym razem. Innymi słowy, jeśli wybierzemy typ dostawca, pojawią się różne kategorie, takie jak opłata za zamówienie od dostawcy, odpisanie środków z konta za zamówienie i tak dalej. Dla typu pracownik będzie kategoria wydatków wypłaty. Po co są potrzebne kategorie księgowe wydatków i przychodów? Pozwalają one filtrować wydatki Twojej firmy według kategorii, czyli zobaczyć, ile wydano w ostatnim miesiącu na wynagrodzenia, czynsz, zakup części i tak dalej. Naciskamy Utwórz. Jak widzimy, nowy kontrahent został dodany do systemu. W ten sam sposób dodajemy także dostawcę. Teraz możemy dodać urządzenia do systemu. Aby to zrobić, przechodzimy do menu Kategorie. Klikamy Utwórz kategorię, wpisujemy nazwę. Ustawiamy znacznik Stanowi modelem urządzenia. Oznacza to, że kategorie produktów są modelami urządzeń, które przyjmujesz do naprawy. Taki system pozwala programowi określić, które produkty i części są kompatybilne z konkretnymi urządzeniami. Następnie określamy kategorię nadrzędną. Wszystkie kategorie w systemie są strukturyzowane jak foldery w folderach, a kategoria nadrzędna to folder, w którym będą przechowywane Twoje utworzone kategorie. Naciskamy Utwórz. Gotowe. To urządzenie zostało dodane do systemu i możemy je przyjąć do naprawy. Następnie dodajemy produkty, które będziesz sprzedawać, lub też części do urządzeń i usługi, które zostaną dodane do zamówień. Przechodzimy do menu Produkty, klikamy Utwórz produkt. Wybieramy typ produktu. Typ usługa ustawiamy dla tych pozycji, które nie mogą być przyjęte na magazyn, ale są świadczone w formie usługi. Ważne, w programie Gincore produkty i usługi znajdują się w jednym dziale produkty i różnią się tylko typem produktu. Wprowadzamy nazwę, ceny, wskazujemy, do jakiej kategorii urządzeń będzie należał ten produkt lub usługa i przypisujemy odpowiedniego menedżera. Możemy również od razu dodać zdjęcie produktu, ustawić automatyczną cenę, skonfigurować powiadomienie o nieosiągalnym stanie magazynowym.
Teraz przyjmiemy produkty na magazyn. W systemie istnieje możliwość przyjęcia produktów na trzy sposoby. Pierwszy sposób. Przechodzimy do menu Zamówienia, Zamówienia dostawców. Naciskamy przycisk Utwórz zamówienie dostawcy. Wybieramy dostawcę, jeśli potrzebnego dostawcy nie ma na liście, naciskamy przycisk plus i tworzymy go. Następnie podajemy datę dostawy i rodzaj dostawy, lokalna lub zagranica. Następnie dodajemy produkty. Jeśli potrzebny produkt nie istnieje w systemie, można go również utworzyć, naciskając plus. Następnie podajemy cenę zakupu, ilość i numer naprawy, jeśli produkt ten ma być zakupiony dla konkretnej zamówienia klienta. Naciskamy w koszyku. Jak widzimy, produkt pojawił się poniżej i możemy dodać kolejny produkt do zamówienia dostawcy. Teraz naciskamy Utwórz. Zamówienie pojawiło się na liście ogólnej. Gdy dostawca dostarczy towar, zamówienie trzeba zatwierdzić, wpisując ilość, którą przyjmujemy, wybierając magazyn i lokalizację, gdzie przyjmujemy towar i naciskamy Zatwierdzić. Jeśli ilość jest mniejsza niż zamawiana, system automatycznie wysyła zapytanie o zakup pozostałego towaru. Zamówienie jest teraz w stanie zatwierdzone, co oznacza, że zostało przyjęte. Następnie przechodzimy do menu Magazyny, Przychody i przyjmujemy zamówienie na magazyn. System automatycznie generuje numery seryjne dla każdej pozycji. Jeśli odznaczysz opcję Generować, możesz samodzielnie wprowadzić numery seryjne. Możesz również od razu wydrukować kody kreskowe i etykiety cenowe dla produktów. Produkt został pomyślnie przyjęty i przechodząc do menu Magazyny, Zapas magazynowy, zobaczymy go na liście ogólnej. Drugi i trzeci sposób przyjęcia zamówienia od dostawcy polega na tym, że przechodzimy do menu Magazyny, Odbiory i naciskamy przycisk Odbiór. Tutaj możesz załadować plik Excel lub utworzyć listę samodzielnie. Naciskamy Utwórz. Karta tworzenia zamówienia jest taka sama jak w menu Zamówienia dostawców. Jedyna różnica polega na tym, że pomijamy krok z potwierdzeniem towaru, od razu przyjmujemy go na magazyn i wybieramy magazyn i lokalizację. Wypełniamy wszystkie pola, naciskamy w koszyku i wybieramy odbiory. Tutaj również możemy wygenerować i wydrukować numery seryjne. Teraz, po podstawowej konfiguracji systemu, możemy przystąpić do tworzenia zamówienia klienta.
Przechodzimy do menu Zamówienia. Utwórz zamówienie. Otwiera się formularz tworzenia zamówienia. Pierwsze pola to numer telefonu i imię klienta. Jeśli klient już korzystał z usług Twojej firmy wcześniej, to jego zlecenia lub urządzenia będą wyświetlone po prawej stronie. To pozwala zaoszczędzić czas na wprowadzanie informacji o urządzeniu i wybrać odpowiednie urządzenie z poprzednich zgłoszeń. Jeśli klient składa zamówienie po raz pierwszy, wprowadzamy ręcznie informacje o urządzeniu i numerze seryjnym. Następnie wypełniamy wymagane pola, podajemy przybliżoną cenę i datę gotowości. Jeśli nie widzisz odpowiednich pól w formularzu przyjęcia lub widzisz zbędne pola, których nie zamierzasz używać, przejdź do karty edycji pól w menu Więcej, Ustawienia, Konfiguracja pól formularza tworzenia zamówienia. Przełącznikiem możesz włączać lub wyłączać pola, a także dodawać własne pole, po prostu podając jego nazwę. Teraz tworzymy nasze zamówienie, naciskając przycisk Utwórz. Przechodzimy do karty zamówienia, gdzie dodajemy wszelkie informacje na temat procesu pracy, przypisujemy odpowiedzialnych i tak dalej. Teraz musimy dodać część zamienną. Załóżmy, że jej jeszcze nie ma na magazynie. Wprowadzamy nazwę produktu w pole, a następnie tworzymy zamówienie dla dostawcy. Podajemy typ dostawy. Wysłaliśmy zapytanie o zakup towaru, które pojawi się na liście ogólnej w menu Zamówienia od dostawców. Program od razu sugeruje nam zatwierdzenie i przyjęcie zamówienia od dostawcy. Wybieramy dostawcę, koszt i naciskamy Zapisz. Następnie system automatycznie sugeruje nam przyjęcie towaru i jego przyjęcie na magazyn. Teraz przypisujemy numer seryjny, gotowe, część jest gotowa do naprawy. W ten sam sposób dodajemy usługa. Dla każdej pracy można przypisać oddzielnego mistrza. Po zakończeniu zmieniamy status zamówienia na gotowe. System proponuje wysłanie powiadomienia klientowi o gotowości. Podczas naprawy nie dodawaliśmy żadnych komentarzy do zamówienia, ale jak widać, system automatycznie zapisuje wszystkie zmiany w komentarzach. Te komentarze klient może zobaczyć na Twojej stronie internetowej, podając numer telefonu w widżecie status zamówienia. Jest to bardzo wygodne, ponieważ Twoi klienci będą informowani na bieżąco o aktualnym stanie swojej naprawy bez dodatkowych kosztów dla personelu.
Komentarze mogą być również ukryte, tylko dla pracowników. W tym celu przed napisaniem komentarza lub obok już utworzonego komentarza należy zamknąć kłódkę. Zwróć uwagę również na system bezpieczeństwa. Każda zmiana w karcie zamówienia jest rejestrowana i zapisywana. Innymi słowy, naciskając na nazwę pola, możesz zobaczyć, kto, kiedy i jakie informacje zmienił. Jest to bardzo przydatna funkcja dla wewnętrznego bezpieczeństwa firmy. Teraz wydajemy zamówienie klientowi, naciskając przycisk Wydaj. Możemy wydać zamówienie klientowi i od razu wprowadzić gotówkę do kasy, wybierając odpowiednią kasę, lub możemy wydanie bez płatności. Jeśli masz dużą firmę i płatności przyjmuje księgowy, można to zrobić w menu Księgowość, Zamówienia, Klienci, naciskając przycisk Przyjęte. Tutaj są również żądania płatności od dostawców. Tu również mamy zaproszenia do zapłaty za zamówienia od dostawców. Dodatkowo możesz dokonać płatności za zamówienie lub anulować prośbę o płatność, jeśli zamówienie zostało już opłacone innym środkiem. Do czasu dokonania płatności dostawcy za zamówienie będziemy mieli zobowiązanie wobec niego, a to zobowiązanie można sprawdzić w sekcji kontrahenci. Kiedy opłacimy jedno zamówienie i wrócimy do listy kontrahentów, zobaczymy, że zobowiązanie zostało zmniejszone o tę kwotę. Wszystkie utworzone zamówienia klientów przechowywane są w menu Zamówienia, Naprawy. Tutaj widzimy krótkie informacje o przyjmującym, mistrzu, dacie przyjęcia, statusie, koszcie i innych informacjach. Ponieważ mamy już opłacone i wydane zamówienie, możemy sprawdzić, ile inżynier zarobił na tym zamówieniu. Aby to zrobić, przechodzimy do menu Księgowość, Raporty, Wypłaty, wybieramy odpowiedniego pracownika i przeglądamy raport. Na dole podana jest ogólna wartość za wszystkie zamówienia, a powyżej szczegółowo dla każdego zamówienia. Z czasem będziesz mieć pełną listę zamówień. Zdarzają się sytuacje, kiedy klienci przynoszą swoje urządzenia w ramach gwarancji w celu dostosowania, aby nie tworzyć nowego zamówienia, można otworzyć już istniejące. Można użyć wyszukiwarki według imienia, numeru telefonu, numeru seryjnego i tak dalej. Otwieramy kartę zamówienia i zmieniamy status na zaakceptowano do rewizji. Na przykład, jeśli był wadliwy towar i trzeba go wymienić, naciskamy minus obok numeru seryjnego i odczepiamy towar. Wybieramy, gdzie go przenieść. W tym przypadku przenosimy towar do wada.
Dodajemy nowy towar i wydajemy klientowi urządzenie. Jeśli jednak klient odmówił naprawy i żąda zwrotu pieniędzy, naciskamy przycisk Zwrot pieniędzy. Możemy powiązać transakcję, jeśli została już dokonana wcześniej z kasy, lub dokonać zwrotu bezpośrednio z zamówienia, wybierając kasę, z której wydajemy pieniądze. I zmieniamy status takiego zamówienia na klient odmówił lub wydany bez naprawy. Pozostało tylko uporać się z wadliwym towarem. Przechodzimy do menu magazyny. Wybieramy magazyn wada, tutaj znajduje się jeden towar. Możemy odpisać ten towar, przenieść lub zwrócić z powrotem dostawcy, zwracamy go dostawcy. Jak widać w karcie produktu, wszystkie czynności, które zostały przeprowadzone z tym produktem, są również rejestrowane. Po zwrocie położenie komponentu zmieniło się na klient. System nie rozróżnia klientów od dostawców, wysyła wszystko na lokalizację klienta, czyli poza obszar serwisu. Po zwróceniu towaru dostawcy, ten zaciągnął u nas dług. Przechodzimy do menu Księgowość, Kontrahenci. Aby pozbyć się zadłużenia, możemy przyjąć nowy towar od tego dostawcy lub, jeśli otrzymaliśmy zwrot gotówki, dokonać transakcji w kasie. Przechodzimy do karty kasy, wybieramy Dodawanie, kategorię Spisanie z balansu za zwrot dostawcy. Wybieramy kontrahenta i podajemy kwotę. Zaznaczając opcję bez obciążania z bilansua, wpłata od kontrahenta nie wpłynie na nasze salda zobowiązań z kontrahentami, czyli nie pojawi się w menu Kontrahenci. Ponieważ chcemy spłacić zadłużenie, nie zaznaczamy tej opcji, naciskamy Wprowadzenie. Sprawdzamy menu Kontrahenci, zadłużenie zostało spłacone.